Z czym kojarzy Ci się Wąbrzeźno? Takie pytanie w minionym roku usłyszała losowo wybrana grupa mieszkańców miasta i powiatu. Cel był następujący. Na podstawie wyników badań wykreować i wypromować nową markę Wąbrzeźna. W ten sposób niedawno powstało unikatowe logo miasta i hasło Wąbrzeźno przyjazne wody. Logo i hasło to jedynie część całej strategii kreacji i promocji marki miasta. Znak graficzny nawiązuje do największych atutów Wąbrzeźna. Podstawą loga jest bezpośrednie odwołanie się do charakterystycznych dla miasta jezior. Logo posiada także formy uzupełniające mówiące o wypoczynku, rekreacji i ekologii oraz inwestycjach i komunikacji. Doskonale uzupełnia je hasło promocyjne, które mówi o przyjaznym charakterze Wąbrzeźna i jego mieszkańców.
Sama nazwa Wąbrzeźno, przyjazne wody, leżymy nad trzema jeziorami, to się ludziom właśnie przede wszystkim kojarzy. Pokazuje rzeczywistość tego miasta. Pod tymi kolorami, symbolami w tym logo myślę, że każdy przejeżdżający przez Wąbrzeźno, bo chcemy postawić takie witacze na drogach wjazdowych i wyjazdowych z miasta, będziemy tego używali w różnego rodzaju nieoficjalnych pismach, tak, bo oficjalnie oczywiście jest herb miasta i to jest bardzo ważne, ale no chcemy tknąć nowego ducha, zobaczymy, czy to się uda. Będziemy teraz w okresie najbliższych kilku lat starali się to promować.
Nowe elementy znalazły się już na stronie internetowej Urzędu Miasta, która od niedawna przybrała świeżą szatę graficzną. Na odnowionym portalu, który dostępny jest pod niezmienionym adresem www.wabrzezno.com, w prosty sposób uzyskać można dostęp do ważnych informacji. Są to nie tylko aktualne wieści z miasta, ale i przydatny informator, w którym znajdują się rozkłady jazdy, numery telefonów do taksówek czy godziny otwarcia aptek. Za pomocą strony zobaczymy także kolejny element rozsławiający Wąbrzeźno – film promocyjny. Krótkometrażowa produkcja ukazuje charakterystyczne dla miasta miejsca, zabytki, symbole i potencjał gospodarczy. Ukazuje Wąbrzeźno jako miasto tradycji i jednocześnie miasto nowoczesności oraz jako miasto ludzi aktywnych.
Ten film powstał, zamieściliśmy go również na stronach internetowych, jest na Facebooku, miasto jest reklamowane i ten film widzimy, że cieszy się takim wielkim uznaniem. Jest bardzo wiele wejść, w ciągu 2 dni było ponad 1500 wejść na strony internetowe, więc znaczy, że ludzie czegoś szukają nowego i znaleźli ten film, również go oglądają. Mam bardzo wiele maili takich bardzo pozytywnych, że coś ciekawego, coś fajnego, że miasto Wąbrzeźno fajnie wygląda.
Ci z Państwa, którzy jeszcze nie widzieli filmu, zapewne po tych słowach są zaciekawieni, jak prezentuje się w nim Wąbrzeźno. Potrzebna jest jeszcze odrobina cierpliwości, bo produkcję pokażemy już za chwilę. A tymczasem apetyty amatorów takich materiałów niech rozbudzi zapowiedź burmistrza.
Powiem więcej, mamy na rynku lokalnym Również i pana Rekowskiego, który robi zdjęcia z powietrza, pana Zduniaka, który kręci różnego rodzaju filmy promocyjne i dla przedsiębiorców lokalnych. Jestem też z nimi po rozmowie, zleciłem kolejne filmiki reklamujące miasto. Myślę, że niebawem pojawią się kolejne.
Nowa marka Wąbrzeźna to nie tylko kolejna przyjazna grafika. Logo, hasło i film mają pomóc w promocji miasta, przyciągnąć tu zewnętrznych inwestorów, którzy przyczynią się do jego rozwoju, sprawią, że w mieście poprawią się warunki życia. Jak zatem oceniają ten pomysł potencjalnie najbardziej zainteresowani, czyli mieszkańcy Wąbrzeźna? Zdania są raczej zgodne. Czy widziała Pani, a może słyszała nowe hasło promujące Wąbrzeźno, przyjazne wody?
Nie, nie słyszałam.
A co Pani sądzi o takim haśle?
Dobre, pewnie, że dobre. Wszystko trzeba promować.
No na pewno pomysł jest bardzo dobry, ale no nic takiego do tej pory nie słyszałam.
No to super, naprawdę, to brakowało tego, nie? Żeby zachęcić innych do zwiedzania naszego miasta.
To dobre hasło, bardzo dobre. Wąbrzeźno potrzebuje turystów i sponsorów.
Ale przyjazne wody dla kogo?
Ono ma przyciągać inwestorów z zewnątrz.
No dobry pomysł, nie? Tylko trzeba zacząć działać.
Tym optymistycznym akcentem zakończmy Vox Populi i przejdźmy do finansowej strony całej strategii kreacji i promocji marki miasta Wąbrzeźna, która została ujęta na lata 2012-2017. Nowy wizerunek zrealizowano dzięki środkom zaoszczędzonym z programu podnoszenia kwalifikacji pracowników samorządowych. Był to projekt realizowany przy wsparciu środków europejskich. Przetarg na przygotowanie marki Wąbrzeźna wygrało konsorcjum firm z Warszawy i Lublina. Wszystkie informacje dotyczące strategii, wnioski z badań i analiz oraz szacowane koszty planowanych działań związanych z promocją miasta dostępne są na odświeżonym portalu miejskim. Tam też znajdą Państwo propozycje umieszczenia nowego logo i hasła na długopisach, wizytówkach czy koszulkach, dzięki którym ambasadorem Wąbrzeźna może stać się każdy z nas. Trzy jeziora to symbol, który najbardziej kojarzy się z Wąbrzeźnem, zarówno mieszkańcom miasta, jak i osobom z zewnątrz. Dlatego też te przyjazne wody stały się podstawą nowej marki miasta. Miejmy nadzieję, że już wkrótce przełamią lody i przyciągną do Wąbrzeźna nową falę inwestycji. Anna Więcławska, program lokalny.